Tu kanał Szymon Puła i Mikołaj, ale niestety nie mam Mikołaja, więc zrobimy dzisiaj z samym Mikołajem. <gasps> Więc no to zacznijmy od Lego, od, od, od ciastoliny, czy gdzie jest mój długopis, Wojtek?
O, no tak.
Czy od góry do długopisu. Na razie pójdę po nożyczki i zobaczymy, co się, co będzie się działo.
Jak się Szymek coś bierze z torebki i się coś wywali, to się później wkłada.
Ma...
A nie zostawia się tak rozwalone.
Okej, no to już wracam. Teraz mam przyjść. Okej, mama, to było do mamy, nie do kanału. No i teraz od czego napiszcie w komentarzach.
Mama!
Zacznijmy na początku. Ej Wojtek, patrz, jak tym gdzieś pomaluję, to to świe, to, to jest niewidzialne, tylko jak to na, dasz naświecić, pomagam tylko mojemu dasz, to będzie świecić.
Co chcesz, Wojtuś?
Ja chcę nożyczki, dzięki.
Co, Wojtusiu, potrzebujesz?
Okej, zaczynam od tego długopisa, tak wygląda.
A to taki jest wóz. A co to robi?
Tym.
To zmazuje może?
Nie! Jak się to naświeci na to, to chyba jest niewidzialny.
Ale numer. Patrz, nie ma nic. Jest serduszko. Nie ma nic, jest serduszko.
No jak ciekawe.
A teraz co mama narysuje?
Ja, ja.
Uwaga, poświeć tutaj. Co mama narysowała? Fajne.
Wiktoria kiedyś takie coś miałam, to moje koleżanka. Och. O, już mam.
No, tylko nie pogubcie sobie. Fajne rzeczy dostaliście, to nie pogubcie tego, dobra? Okej?
Dobra.
O, dobra.
Serduszko.
O, to tylko te, ten kamera się przewróciła, więc nagrywamy dalej. Po kamerze przewróconej. O tak już mam otworzonego prawie.
Szymek, chcesz taką bułeczkę?
Nie.
Nie?
Nie, ale później się zjem.
Dalka.
To długopis. No i otwieramy. Otwieramy. O, długopis wyciągamy. O tak.
Masz, Wojtuś, możesz zjeść z jagódkami, pyszna.
No tutaj mamy długopis.
Lena, poproszę talerzyku.
O, trzeba się mega postarać. O, zakrętka.
Poproszę talerzyk.
A to mój tylko tak się drze, nie wiem jak. Ej, a ja mam długą.
Proszę.
Wojtek ma masek? Mm. Mm. Tylko postarać.
Sama,
O. O, idealnie.
twoje też jest niewidzialne.
Nie wiem.
Jest małżata. Ej, ja widzę to.
Eee, dostałam gorsze. <gasps> Tak, to jest mazako ołówek. Też mam O, pa. Pa, pa. Teraz namaluję na papierze, żebyście wy też widzieli. Patrzcie. Maluję. Maluję. Nie widać. Świecę. Widać, no nie? Nie świecę nie widać. To jest taki mazak. I teraz trzeba mazak. Oczywiście. Zamknąć.
No. Zamknąć.
Mazak trzeba i długopis.
No, zamknąć.
Tak nie mów do mojego kanału. Tak, długopis trzy D. Patrz, otwórzmy Lego, mazaki, czy coś namalujmy. No to może otwórzmy ciastoinę, to, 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 takiego. No dobra, wiem, wybieracie Lego, to jest budujmy. O taki Lego, taki Lego motor, Lego City, numer trzy zero sześć trzy osiem. Proszę zobaczcie.
A, a Wojtek ma.
pięć plus lat. Tutaj musimy tak złożyć, taki plus.
A Wojtek ma dwa plus plus dwa.
No dobra, no to zaczynamy otwieranką na, za, na zabawę.
Ja tak.
Jaka lubię otwierać rzeczy.
Ja tak.
Na początek otwieraj.
Ejo. Kto zaniesie dziadkowi piwko z Chorwacji?
Ja nie.
Ja, ja, tata może.
Wojtuś? Pójdziesz ze mną zanieść dziadkowi?
Ale ja skąd ty wyciągasz?
Dobra.
Tą lodówkę, Michał, rozpakuj.
Takie mamy, takie mamy części już.
A ty filmik nagrywasz, Szymon?
O, jaka ma fajna gazetka.
Sorry, że się wtrąciłem.
Tak to nagrywam. O taka instrukcyjka. Zobaczcie sobie. O nie, wszystko nam spadło. Tak już tak to będzie. O, rowery. Wojtek, podać? Na złamanie. Dziękuję. Dobra, Wojtek już nam podał części, więc zaczynamy. Papierki zabierzmy, żeby było lepiej widać. O, tak, to też zabierzmy. No i
Książeczkę ci może złożę, co? Książeczkę złożyć?
tak, mamy złożyć książeczkę. Tutaj taka instrukcyjka. Już chyba ją to pokazywałem, więc zacznijmy budować. Pierwszy krok. Pierwszy krok. Już jest.
Dwa, cztery, pięć, dwa.
Idziemy zanieść piwko? To chodź. Dziadku, przywieźliśmy dla ciebie z Chorwacji piwko.
Okej, na początek budujemy takiego ludka. O tak będzie wyglądał. Później wam go pokażę, jak się zbuduje. To musicie chwilkę poczekać. Nakładamy na początek główkę. Tutaj powinniście mieć dwie miki, a nie! Na tym ludku niestety nie ma dwóch minek. Główka mi spadła, więc tak wygląda ludek. Takie są części, jeszcze, jeszcze nogi będą. Zakładamy główkę i kask do ludka, bo będzie jeździł na rowerku. O, jeszcze przekręcimy główkę. Okej. Ładne.
Hej, tu mama Szymona. Zrobię trochę porządku, bo Szymon oczywiście nie dba o porządek.
Wam! Też nieprawda. No, oczekuje moja.
Czy to też mogę, synku, wyrzucić?
Tak.
To wyrzucam. Hejka! Hej! Łapki w górę!
Ach. Zawsze to mówię. Nie zwracajcie na nią uwagi, ale dajcie łapki w górę i dajemy. O taki. Tak wygląda ludek.
Jak sobie odsuniesz, synku, te pisaczki na bok, nożyczki i hubę bubę, to będziesz miał tutaj więcej miejsca do układania.
Okej. Tak wygląda ludek. Zobaczcie sobie tył. Nie ma drugiej minki. Kask. Niebieski policjant. Teraz złóżmy jego motocykl. Mamy taką część. Mamy takiego dwa kółka. Nakładamy. O nie, o nie. Spadłem. No, e, e. Jeszcze nie nakładamy. Musimy dać oponkę. <laughs> Nie oponkę do jedzenia, tylko oponę. O tak. I teraz nałóżmy. O tak. O. Pierwsze koło gotowe. Zajmijmy się drugim. O tak wygląda motocykl skończony. Zobaczmy. No i można posadzić policjanta. No, nie posadzimy go. Odłóżmy to na bok. Teraz zaczynamy budować oto. A to widać? No tak, dobra. No i teraz przyczepiamy do zielonego.
Co?
Co?
No nic. Te żabki nie mają koloru.
No są do czarnej.
Zadzwoniłam.
Krok dwa. O, takie części znajdujemy. Pyk, pyk, pyk. I przyczepiamy. O tutaj. Nie wiem, czy mi wychodzi, ale... Mm.
Ale tam...
Tata, pomożesz mi, bo to jest dziwne. Tego są dziwne. O tak? No to musi tak być.
Tata!
Co?
To może.
Czy? Otworzyć?
Okej. No to dajemy. Jak Środek już spadł, musimy po niego pójść. Bo niestety jestem u babci. A tutaj już mamy klocka. I teraz musimy tylko to zbudować. Jeżeli znacie mój kanał, to zostawcie łapki w górę i lecimy.
I po prostu Wojtek już wraca.
Ach, ten Wojtek ze mną nigdy nie nagrywał filmu, tylko czasami nagrywa.
Ale, ale Wojtek już czasami wygrywa. Wygrywa.
Nagrywa. To, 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 te, te.
Wygrywa. Wygrywa.
Wojtek nie nagrywa, a nie wygrywa.
Wygrywa. Ej, no widzisz, to bez ciebie.
Ach, oj Wojtek.
Oj, mam.
Mama! To Lego są jakieś dziwne, ułożysz mnie, pomożesz mi później ułożyć?
Chcę ci pomóc?
A później mi to pomożesz ułożyć, bo to jest trudne.
Jasne, jasne, od czego ma się mamę?
Okej.
Co jest trudne?
No a to, bo ja jakoś to próbuję złożyć.
Masz to?
No tak, mam.
Dobrze, to masz.
No a jak to mam zbudować?
No tak jak to jest narysowane.
A o tak? O tak? O tak?
No tak, żeby zostały ci dwa zielone. No właśnie, dokładnie. Nie, tylko no. Tak, właśnie tak.
No, a ten szary to co?
No to no widzisz. Tylko dobrze dociskaj.
Okej. Dobrze, dociśniemy. Okej.
Okej, o tak.
Szary jest dobrze wciśnięty?
Tak.
Dobra, no to dalej, dalszy krok. Takie coś musisz zrobić.
O. O takie drewno jakby potrzebujemy. Chyba mama. I tutaj przyczepimy my do tych od takich wystaje, przyczepiamy do tych wystających klocków i i pyk, cyk.
Przyczepiamy.
I jeszcze taki.
Cztery.
O taki, taki.
Nie, jeden.
Taki. O tak.
Poczekaj.
Tak.
Na to przyczepiasz taki podwójny, dobrze. Aha, a od spodu jeszcze przyczepiasz szary.
A jaki?
Od spodu, od spodu.
I tak. O tak.
Dawaj, tata.
No i tak.
Potem biegnie Wojtek.
Dobrze naciskaj.
A położy to.
O, i tak. To wygląda i co? I chyba jest coś jeszcze na drugiej.
Wojtek biegnie znowu.
No, musi być.
To co? No to trzeba zbudować takie coś.
Nowe. Mhm.
Odłóżmy to na bok do reszty rzeczy. I bierzemy się za inną rzecz.
Za jedynkę.
I patrzcie, jeszcze wam coś zademonstruję. To może, patrzcie, o tak podjechać. Zoom.
Daj jeszcze cyklistę posadzimy.
Jeszcze mam pokażę policjanta i pokażę wam, jak to się dzieje.
Mama, mamy też budujesz motor. Mama, ma.
Już zaraz.
A ja, ale z tego też ja buduję motor.
No to chodź sobie sam zbudujesz.
Wojtek włączył lampkę.
To weź mu wyłącz.
Musi być włączona.
Nie, Wojtusiu, bo się wyczerpie bateria i yy, przestanie ci działać.
No właśnie.
Więc jak nie używasz, to wyłączaj.
No ja włączam.
A, a co on włączył?
No.
Kurde. Kask nie wypadł. Wojtuś, podasz kask?
No to kaska, kask padł. No, chyba gdzieś nie widzę go.
Tata tam potrzebuje. I tata co robi?
Mamy kask. Okej, tutaj taki, tak wygląda kask. Załóżmy mu moc. Kaskowi. No i patrzcie, zademonstruję wam to. Podjeżdża sobie. Mm.
Ej, no to moje.
Gdzie? Do Wojtka zestaw Wojtek ma.
No to chodź, Wojtuś, ty będziesz sobie sam budował. Chodź.
Nie, nie umiem.
Ale to spróbujesz.
Temat.
No chodź, spróbuj. Nie, ja ci nie będę budować.
Mama, daj mi.
Tak, buduj.
Ja, mama mi tylko pomogła. No i drugie. Bierzemy sobie o taki klocek.
Stawiamy go na tej części i jeszcze stawiamy napis stroną Police. Napis bez napisu. I na ostatnim stawiamy, mocno naciskamy. Dobra, ja już mam gotowe.
Co tam, Szymon?
To teraz bierzemy sobie taki żółty.
Co tam, Szymon? Co tam, Szymon?
Przyczepiamy tutaj. O, drugi klocek, taki podobny, tylko że tu mamy dwa oczka. Przyczepiamy. O nie, wypadało. Siu. Ajaj. O tak. I jeszcze tutaj doczepmy. O tak. I mamy to. Kolejny krok. Ten krok. Bierzemy sobie o taki.
Zrobisz, Michał, kawę?
Bierzemy sobie. Mama, pomożesz? Bo to jest dziwne.
Który jesteś, na którym kroku jesteś?
No, zrobiłem to, to.
Na trzy? To teraz robisz to, tak? Takie coś szczepiłeś?
To teraz robimy taką czarną część, połączamy do tych białych, wystających kolców. Okej, jakie to fajne.
No i tu przyczep.
No i tu przyczepiamy. I co dalej?
Nie, nie tak, patrz jak jest na rysunku.
No i o tak przyczepiamy i tak będzie.
Dobrze docisnąłeś?
Tak. No i co dalej, mama? Chyba ten szary tutaj.
Cztery.
Jakie cztery?
No krok cztery. O, takie coś musisz zrobić.
To jest, to jest ruchome, mama.
Ale Szymek, gdzie ty to przyczepisz?
O, o tutaj.
No dobrze, no. O takie coś.
O. Teraz butelkę muszę zrobić. Butelkę robimy, bierzemy sobie takie z dzióbkiem. Przyczepiamy na tą na część. O tak. O tak. A butelkę kładziemy o na tej części, która zawsze wam będzie wystawać po stronie, po pierwszej literce P. Okej, o tak. I teraz P. Teraz musimy zbudować dwa pachołki. Jeden pachołek i drugi pachołek.
Mama, to idzie do tego żółtego?
I o tak.
I tak to powinno wyglądać. Pokażę Wam teraz cały zestaw już zbudowany. Teraz przechodzimy do... Znajdujemy teraz sobie. Mam też mi to. Mam to? No i mama mi dała to. Teraz sobie trochę...
Ekstra!
Mama, otworzysz? Teraz sobie trochę pomalujemy.
Tu jestem, misiu, jak mnie szukasz.
Ej, patrz, że sobie niewidzialny tatuaż. Ma, patrz, mam niewidzialny tatuaż.
Mhm, to daj, ja ci coś wytatuuję.
Okej, tylko nie w tym miejscu. Tylko...
Ciekawe, czy poznasz, co to będzie.
Skoczę. Mama mi maluje tatuaż, będzie niewidzialny, więc wy go nie zobaczycie, więc takiej latarki.
Ale nie ruszaj się.
Zostawcie łapki w górę, żeby to było ładne.
No.
Gdzie to jest? A, latarkę mam nie włączoną.
Z drugiej strony.
O. Nie wiem.
Pokaż.
O, taki tatuaż mi mama zrobiła.
No pokaż.
Mama.
Kot. Patrzcie, tak, to jest kot. Widzicie? O, kot.
A chodź tutaj do mnie.
Co? O, mam, mamy coś na twarzy. Ej. Ha. No i co to jest?
Widzisz na czole?
Nie.
A nie widzisz, no bo jak masz widzieć?
Kot.
Na czole masz serce, tu masz wąsy.
Kot.
Aha.
A mam nosa. Okej, no mama zamkniesz?
Wyłącz lampkę.
Okej. Okay. Zamykamy teraz sobie trochę, pomalujemy naszą książeczkę. Bierzemy mazak, fajny stojak, wow. Bierzemy czerwony
Jak zrobi, będziesz już miał biurko, to będziesz mógł sobie ustawiać tam w organizer ci jakiś kupimy na kredki, na mazaki. Tylko będziesz musiał dbać o porządek.
i kolorujemy.
Będziesz dbał o porządek na biurku?
Okej, to papa. Koniec dzisiejszego odcinka. To się zobaczymy w kolejnym odcinku na kanale Szymon Puła i Mikołaj. Mama, włączysz? Zostawcie łapkę.